Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Seria zwycięstw trwa. Śląsk wygrał cztery kolejne spotkania. Czy w piątek będzie na koncie pięć wygranych z rzędu?
Ja bym tego tak nie odbierał, że po raz piąty. Najważniejsze dla nas jest spotkanie teraz z M K S-em. Mało kolejek do końca zostało i każda wpadka oddala nas od naszego celu.
Finisz sezonu zasadniczego zapowiada się bardzo ciekawie. Śląsk wraz z A Z S-em Koszalin i Rosą Radom ma za sobą dwadzieścia sześć meczów, a na koncie każdej z drużyn są czterdzieści cztery punkty.
Każda wpadka nas oddala. Bardzo ciasno się zrobiło w tej czołówce, ale myślę, że to z korzyścią dla całej ligi. Zobaczymy, mało kolejek zostało, zobaczymy, jak to na koniec będzie.
Jest nowy w Śląsku. Do klubu z pierwszoligowego zespołu z Gliwic powrócił Norbert Kulon. Rozgrywający będzie pomagać podczas treningów. Kulon zauważa, że jego koledzy są w coraz lepszej dyspozycji.
Mecz z Turowem to dobitnie pokazał, że kryzys jest za drużyną Śląska. Rzucamy dużo punktów, jesteśmy kreatywni w ataku i, i te pozycje rzutowe przychodzą z dużą łatwością. Oglądałem sam kilka meczów i naprawdę dobrze to wygląda z, i z optymizmem możemy patrzeć w przyszłość.
Najbliższym rywalem Śląska będzie Beniaminek z Dąbrowy Górniczej. M K S, co ciekawe, gra lepiej poza własną halą. Wygrał sześć meczów, przegrał siedem. Ostatnio zdobył halę Anwilu Włocławek.
Musimy spojrzeć na to spotkanie na wyjeździe. Wi- wiadomo, no, to nie jest drużyna, która tak samo gra na wyjazdach jak u siebie, ale jest na pewno nieobliczalna. Ja myślę, że musimy od początku kontrolować to spotkanie, narzucić swój styl gry i niech Dąbrowianie się martwią o to spotkanie, a nie my.
Mecz Śląska z M K S-em rozpocznie się w piątek o dziewiętnastej w hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.